Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku sponsorowanym na moim kanale, w kolejnym materiale z gry Shakes and Fidget. Na samym wstępie chciałem z góry podziękować za każdą łapkę w górę oraz każdy komentarz, ponieważ wszelka aktywność pod tego typu filmami po prostu pomaga rozwijać się mojemu kanałowi. Dlatego chciałem z góry podziękować za okazanie wsparcia, czy to właśnie poprzez ocenienie tego filmu, bądź pozostawienie komentarza. Dzisiejszy odcinek nagrywany jest w związku z premierą nowego serwera, który, jak widzicie, ten materiał jeszcze nie wystartował, ale wystartuje za parę godzin. I akurat tak się składa, że dla wszystkich osób, które mają ochotę zacząć swoją przygodę na nowym serwerze, mam specjalny kod, ale o tym opowiem we właściwej części tego materiału. Okej, jesteśmy już na mojej postaci na serwerze W pięćdziesiąt dwa, no i słuchajcie, dzisiaj, w momencie, w którym wrzucam ten film, startuje nowy serwer W pięćdziesiąt trzy. Jeżeli macie ochotę spróbować swoich sił, no to link do rejestracji do gry znajdziecie w opisie, także jeżeli macie ochotę, to, to skorzystajcie. No a słuchajcie, ja dla wszystkich osób, które chcą zagrać i będą próbowały swoich sił na serwerze W pięćdziesiąt trzy, mam specjalny kod, który da wam pięćdziesiąt grzybów na start, dodatkowo wierzchowca, otrzymacie tego najlepszego wierzchowca oraz miksturę życia, która również jest jedną z najlepszych mikstur. Żeby go aktywować, ten kod działa tylko na najnowszym serwerze W pięćdziesiąt trzy, to jest bardzo ważne, że on działa tylko na tym najnowszym serwerze. E, to wystarczy, że wejdziecie sobie tutaj, wejdziecie w gratis i tu wpiszecie Oglada pięćdziesiąt trzy. Klikacie daj mi, daj mi bonus, no i wtedy ten kod wam zadziała. Ja go nie mogę użyć, ponieważ jestem na serwerze W pięćdziesiąt dwa, a ten kod, tak jak zresztą sama nazwa wskazuje, działa tylko na serwerze W pięćdziesiąt trzy. No dobrze, z ważniejszych informacji, chociaż być może to już mówiłem, nowy serwer startuje dzisiaj o godzinie szesnastej zero zero. Postacie można zakładać już teraz, od poniedziałku, tak tutaj jest zresztą wszystko ładnie napisane. Generalnie, może powiem wam, co na mojej postaci się zmieniło, już sto szósty poziom, naprawdę idę dosyć szybciutko do przodu. Mam, chociaż mówiąc szczerze, mam strasznie słabo rozwinięty tutaj tę książeczkę, tak zwany klaser dokładności. On generalnie, jak działa klaser, to jest temat na oddzielny film, bo to jest całkiem obszerny temat, znaczy to jest dosyć proste, ale, ale jednak temat jest dosyć obszerny. To znaczy schemat działania jest prosty, ale temat obszerny, więc tym się, nad, nad tym się na razie nie będziemy zatrzymywali. Jeżeli chodzi o mój ekwipunek, to tak to wygląda. Mam żółty łeb hedonisty, rozkosznie wygodny, nie wygląda na wygodny, tak mówiąc szczerze. Mam elfią pelerynę, którą zdobyłem sobie na poprzednim odcinku, być może pamiętacie. Rękawice to są chyba też z poprzedniego odcinka. W sumie mam sporo starych itemów, to jest coś nowego. Spróbujemy dzisiaj generalnie tak, mam na pewno dużo klepsydr, więc możemy sobie dzisiaj zrobić całą karczmę. No i tak, e, skąd ja mam tyle tych klepsydr, zapytacie? Ja sobie będę tutaj robił podróże i będę wam opowiadał przy okazji.
E, Okej, to może nie jest najlepsze, co wybrałem. Nie, akurat to było najlepsze. Najlepsza podróż, e, jaką mogę wybrać. Generalnie wybieram zawsze te, w których jest najwięcej doświadczenia w przeliczeniu jakby na czas, tak? Czyli tu widzę, że jest pięć minut, czterdzieści siedem tysięcy. To jest mniej doświadczenia, więcej czasu, więc na pewno się nie opłaca. Tu jest... No w sumie tu by się, tu by się chyba nawet bardziej opłacało. Dobra, weźmy to za dwie i pół minuty. E, no i generalnie e, coś miałem powiedzieć, ale wyleciało mi totalnie z głowy. Spróbujemy na pewno dzisiaj zrobić też parę lochów i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, chciałem wam bardzo podziękować za aktywność pod tymi materiałami, mówiłem o tym już we wstępie, ale właśnie dzięki temu, że jesteście aktywni, mam dla was okazję również w tym miesiącu nagrać kilka materiałów z tej gry e, sponsorowanych. Także mam nadzieję, że to rozumiecie. Dzięki takim filmom również gdzieś tam mój kanał może się rozwijać, także jeszcze raz po prostu chciałem podziękować wam za okazane wsparcie w tym temacie, bo naprawdę jest bardzo, e, jest spore po prostu. Okazujecie mi bardzo duże wsparcie i to mnie cieszy. Aha, miałem powiedzieć, skąd ja mam tyle tych klepsydr, które właśnie po, pozwalają pomijać mi zadania. Był event, był event, było chyba w gabinecie magii e, znacznie większa szansa, znaczy nie była większa szansa chyba na to, że klepsydry się pojawią, ale o, tu można do kociołka wrzucić, zobaczcie, też wiedźmę odblokowałem i ogólnie wiedźma chyba w różnych dniach kolekcjonuje różne rzeczy, nie wiem czy w różnych dniach, ale w każdym razie dzisiaj kolekcjonuje amulety i jak wrzucicie to do kociołka wiedźmy, to za taki przedmiot otrzymacie po prostu znacznie więcej. E, pójdę do zbrojowni, bo jeszcze dzisiaj chciałbym rozmontować parę przedmiotów. O, proszę bardzo, mogę rozmontować pięć przedmiotów dziennie z tego co widzę. E, rozmontujmy sobie to. E, może też to, tak, zdecydowanie nie potrzebuję, nie potrzebuję tych rzeczy. E, tak, to ciebie też rozmontujemy, <laughs> wszystko sobie tutaj rozmontujemy. No i generalnie po prostu było dużo więcej, em, dużo więcej tych klepsydr w gabinecie magii. To znaczy na przykład e, taka paczka dziesięciu klepsydr dawała wam chyba sto, coś takiego, chyba sto klepsydr, było jakby o, o dużo, dużo więcej. Um, zwiększała ilość po prostu wystąp- występowanych klepsydr w gabinecie magii i stąd tyle tych klepsydr uzbierałem. I to jest bardzo fajna sprawa, bo tak jak widzicie, mogę teraz pominąć praktycznie każde zadanie, także na szybciutko sobie zrobię teraz calutką karczmę, no i potem myślę, że może ruszymy coś z lochami, a przynajmniej taką mam e, nadzieję. No bo wiadomo, lochy są zawsze gdzieś tam ciekawsze niż te zwykłe zadania, także ja szybciutko zrobię całą karczmę i widzimy się za chwilę. Dobra, cała karczma zrobiona, wszystkie kufelki wypite. No i oczywiście, tak jak mówię, cała awanturniczość zużyta, tak się oto prezentują rzeczy, jakie udało mi się zdobyć. Na spokojnie, chyba je po prostu <laughs> sprzedam, nie ma większego sensu robić z nimi cokolwiek innego. No i za, za pieniążki, które zdobyłem, będziemy ulepszali swoje statystyki. No i mam nadzieję, że uda mi się, oj, wszystko tak trochę nieopatrznie, wszystko wpakowałem w siłę, ale nie, może nie tak nieopatrznie, bo jednak siła Siła to jest spoko statystyka dla, dla mojej postaci, także może to wcale nie jest takie, takie głupie, co zrobiłem. Ok, ulepszymy sobie na pewno skarbiec. No i dobra, możemy teraz w tym momencie spróbować naszych sił w lochach. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Tutaj generalnie jest coś takiego jak portal do piekieł i to jest taka, to jest taka, taki przeciwnik, którego możemy atakować co jakiś czas i generalnie no on, tak jak widzicie, jest dużo mocniejszy od nas. Ale idea jest taka, że jakby ilość obrażeń, które mu zadamy, przechodzi na kolejne próby, tak? Czyli po prostu trzeba go klepać tak długo i chyba można to robić raz dziennie. Do jutra z poważaniem demony, <laughs> tak widzicie. E, trzeba to robić tak długo, póki po prostu sobie tutaj nie poradzimy z tym przeciwnikiem. Ja aktualnie, tak jak widzicie, dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli cztery procent życia już udało mi się zbić. Nie mam zbyt wielu lochów do zrobienia. Tutaj mam na przykład jakiegoś ducha wulkanu. No, może być ciężko, wygląda na niezłego koksa, no i w ogóle ma ode mnie, <laughs> ma ode mnie prawie siedemdziesiąt, no może trochę przesadziłem, sześćdziesiąt cztery poziomy wyżej, więc oj, no jest ciężko, jest bardzo ciężko, tu nawet chyba nie ma co się łudzić, że cokolwiek uda mi się zrobić, ale tutaj na przykład upadły mnich, hmm, tu, tu myślę, że, tu myślę, że jednak nie ma też szansy, <laughs> tu myślę, że niestety nie ma też szansy, możemy spróbować swoich sił na... O, chociaż tak patrzę, kurczę, no ta, ta... Ta jedna walka na trzysta tysięcy życia mu zostało, nie? O proszę, widzicie, cztery miliony expa, udało się. Udało się go tutaj pokonać. A jaki jest kolejny przeciwnik? Piekielny obcy. Oj, nie wygląda to za ciekawie. I to jest zwiadowca, tak? O, nie ma szans. <laughs> Nie ma szans, moi drodzy. Czy ja chcę zagrać? Może nie, nie będziemy tutaj grali. Nie gramy. Nie będziemy grali, nie będziemy ryzykowali. Eee... Więc, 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 więc nie będziemy ryzykowali naszym goldem. Wydam to sobie po prostu w wytrzymałość. Tak mam pewność, że, że ten gold nie zostanie stracony. <laughs> No i tak, aktualnie siedmiotysięczna pozycja. Jeżeli jesteście ciekawi, e, możemy sobie jeszcze zakręcić kołem. No i wydaje mi się, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Wypadły nam rękawiczki, możemy je sobie rozmontować. E, możemy jeszcze zawalczyć na arenie, ale mówiąc szczerze, dostaję oklep od każdego, więc możemy sobie z tym zwiadowcą spróbować, chociaż zwiadowca, o, udało się pokonać. <laughs> No to, no to może nie od każdego, ale od znakomitej większości na pewno dostaję oklep zazwyczaj. E, rozmontujmy te rękawiczki. A nie, już nie mogę. Dzięki temu jakby za, rozmontyw- za rozmontowywanie przedmiotów macie materiały, których potem na przykład możecie używać. Widzicie, ja mam tutaj pasek i chciałbym na przykład zrobić w nim miejsce na klejnot. To w tym momencie widzicie, akurat brakuje mi trochę tych kryształów, więc nie mogę tutaj dodać, no ale jakby idea jest taka, że można po prostu wzmacniać przedmioty, tak? Ulepszenie cechy, a ciekawe jak to działa, w sumie nie wiem. Ulepszenie cechy, okej. I normalnie to... A załóżmy, że chcę to na maksa ulepszyć i ile to zmieniło? A nie wiem w sumie, bo nie jest to pokazane. Ulepszyć przedmiot. Dobra, zróbmy to.
Aha, plus dwanaście, okej, do wszystkich tych. No spoko, to całkiem ciekawe, to całkiem ciekawe. Dobrze, moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. E, niedługo materiały z nowego serwera, bo na nim również będę miał konto i będę grał. E, z góry dziękuję wam za uwagę. No i co, życzę wam miłego dnia, miłego piątku, bo dzisiaj jest piątek. E, udanego weekendu. Cześć, do następnego.